Cóż, kierowcom wypada liczyć, życzyć tylko cierpliwości. Bardzo dziękuję za tę informację. Maciej Cholewiński. U nas w informacjach teraz Bydgoszcz i nietypowy zlot fanów Gwiezdnych Wojen. Wszystko z okazji trzydziestej rocznicy premiery Imperium kontratakuje. Gościem specjalnym StarForce dwa tysiące dziesięć był odtwórca słynnego Lorda Vadera.
Bydgoszcz stała się stolicą całej galaktyki. W przemarszu przez miasto uczestniczyło kilka tysięcy osób. Wszystkich łączyła magia filmu.
Mamy tu i takich skrajnych zapaleńców, i fanów, także zwykłych ludzi, którzy po prostu lubią film.
W zlocie wzięli udział nie tylko Polacy, ale również goście z Włoch, Czech i Belgii. Liczne atrakcje ściągnęły do Bydgoszczy rzesze publiczności.
Bardzo warto było przyjechać, bo my jesteśmy z Wrocławia.
A, specjalnie?
Specjalnie.
Byliśmy w ubiegłym roku w Toruniu, jednak w Bydgoszczy publiczność dużo bardziej dopisała. Także pozdrawiamy wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen. Wraz z moim synem Mateuszem.
Saga Gwiezdne Wojny to prawdziwy fenomen. Okazuje się, że proste przesłanie dobro zawsze zwycięża jest uniwersalne i ponadczasowe.
Daje też młodszemu pokoleniu i tym starszym przypomina, jaką właściwie drogę trzeba obierać w życiu, więc to też może być sposób na życie.
Najzagorzalsi fani nie poprzestają na oglądaniu filmu i robią własne kostiumy.
Grunt to skompletować odpowiednie, odpowiednie elementy stroju, żeby, żeby zgadzały się z pierwowzorem, jaki zobaczyliśmy w filmie.
To może zająć miesiące, ale jak mówią fani, warto być cierpliwym.
Każdy z nas ma swoich ulubionych bohaterów albo ulubioną stronę mocy. I wydaje mi się, że w dużej mierze to decyduje o tym, kto wybiera jaki kostium.
Dzieci zazwyczaj uwielbiają Lorda Vadera.
Jest czarny, zły. Jego oddychanie mrozi krew w żyłach.
Gdzie się odbędzie zlot w dwa tysiące jedenastym roku, tego jeszcze nie wiadomo. Sądząc po opiniach gości,
Jesteśmy naprawdę pod wielkim wrażeniem, a dzieciaki szczególnie, bo to najwię- najwięksi fani są jednak.
publiczność na pewno dopisze i znowu tysiące osób przejdą ulicami w rytmie Marsza Imperialnego.